To był spokojny dzień. Odpoczywaliśmy na komendzie po patrolu. Gdy nagle otrzymaliśmy telefon z komendy stołecznej Louisville. Okazało się, że potrzebują wsparcia i natychmiast mieliśmy się udać w tym kierunku. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Co to do cholery jest? Czy to kurwa naprawdę zombie? Jeśli chcemy dojechać do Louisville, musimy się ich pozbyć. Blokują drogę. Poczekaj, gdzie on jedzie? Co on wyprawia? No chyba mnie tutaj nie zostawi teraz. Pomyślałem sobie, że to koniec. Na szczęście zauważyłem, że w pobliżu jest jakiś pojazd. Postanowiłem do niego pobiec. Schroniłem się na noc w okolicznym domku. Nie spałem długo. Wciąż rozmyślałem, dlaczego on mnie tam zostawił. Czas się pozbierać. Nie jestem pewien, ale słyszałem w nocy, że coś kręciło się blisko pojazdu. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby wyjść i sprawdzić, co z wozem. Cholera jasna, muszę znaleźć jakąś lepszą broń. Przecież nie mogę tak strzelać, a ta pałka do niczego się nie nadaje. Cholera jasna, moja krótkofalówka. Wydaje się, że straciłem łączność. Powinienem przeszukać mieszkanie. Może znajdę coś, co może mi się przydać.
Pomyślałem, że wezmę wszystko, co może mi się przydać. Właściciel chyba już nie żyje. No cóż, rozejrzę się po okolicy. Może coś znajdę. Albo kogoś. Pomyślałem sobie, że jest ich za dużo. Nie wiem, czy powinienem tutaj być. Cholera jasna, muszę się wziąć w garść. Jest ich za dużo. Czas jechać dalej. Muszę jak najszybciej dostać się do wozu. Jak to możliwe? Jest ich od cholery. Jest ich wszędzie pełno. Jak to możliwe, żeby tylko parę dni wystarczyłoby, to wszystko trafił szlag? A moje radio? Nie. To niemożliwe. To jakiś pieprzony koszmar. Nie, to jest niemożliwe. A Mark? Dlaczego mnie zostawił tam? Dlaczego mnie kurwa zostawił?
I wtedy pomyślałem, że powinienem jechać do West Point. Może tylko okolice Louisville i samo miasto jest ucierpiane przez epidemię zombie. Może w West Point dowiem się czegoś więcej na temat tego wszystkiego. Most prowadzący do West Point okazał się zablokowany. Cholera, może to przez ewakuację Louisville. Okej, pojadę torami. Moja krótkofalówka w ogóle nie ma zasięgu. Łączność przerwana, ale może włączę po prostu radio.
This is an emergency alert message, this is not a test, this warning is for the following area.
Cholera, czyli to wszystko prawda. Dobra, czas zadbać o swój własny tyłek.